Witam. Nebulizator Prisma. Po długim czasie nieużywania nebulizator Prisma faktycznie może przestać nam troszeczkę działać, co może nas wprawić trochę w jakieś nerwy, ale nie ma się co denerwować, bo jeżeli jest to niezawodny generalnie nebulizator i bardzo, bardzo dobrze nam się nadal sprzedaje. Po dłuższej przerwie generalnie dobrze było go przeczyścić. Ja mam akurat tutaj taką y, szmatkę nasączoną alkoholem, taką, którą się używa do dezynfekcji rąk i tak dalej, i tak dalej. Przeczyszczę go. Co jest ważne, musicie zwrócić uwagę, jak go otwieramy, żeby ta buteleczka, która tutaj jest, ten knot, którego, który macie, był nasączony. Ja w tej chwili go już troszeczkę wziąłem i yy, odrestaurowałem, to znaczy oczyściłem, yy, ale pamiętajcie, że ten knot musi być, żeby wam za to wszystko zadziałało, musi być mokry, dobrze? I on jest mokry. Ja dolałem sobie akurat tutaj jeszcze to, yy, tymianku yy, Borneol yy, i Revistara. Jak zobaczycie, zobaczymy, czy to możemy zobaczyć. Tak, widzicie, on, ten knot musi być bardzo, yy, musi być mokry. Drugim etapem przeczyszczenia jest najlepiej alkoholem. Ja akurat mam tutaj wodę królowej yy, Egiptu, innej marki, Artezania Agave. Przeczyszczenia delikatnie, nic nie robimy na siłę, delikatnie, bez nerw. Czyścimy sobie tutaj te gniazdo, gdzie wchodzi knot. Nawet możecie sobie, jak macie alkohol, z jedną kropelkę tutaj wrzucić dwie. Ja w tej chwili wziąłem dwie kropelki alkoholu i sobie go czyszczę, nie? Wyczyściłem. Różne, w zależności od olejków, jakie używamy, nieraz używamy i te oleje żywiczne, które, mm, które mogą nam poskleić tą membranę, która jest w środku. Próbujemy go teraz odpalić, uruchomić. Coś źle robię, poczekajcie. Nie, dobrze, dobrze. Dobrze robię. Uruchomimy go. Zobaczymy. No i faktycznie, tylko ja go czyściłem wcześniej. Spróbujcie, spróbujcie go w taki sposób uruchomić. On powinien się uruchomić. Ważne jest, żeby miał dobrze naładowaną baterię. Ja w tym wypadku podłączyłem go jeszcze pod power bank i zobaczymy, czy on Tak on w tej chwili pracuje. A y, nie pracował mi. Przed nakręceniem tego filmu powinienem troszeczkę inaczej, żebyście zobaczyli, y, że faktycznie, y, że faktycznie y, on nie pracował. No to reasumując, jeżeli nam nie pracuje ten nebulizator, ważne jest, żebyśmy wzięli sobie jakiś alkohol, w tym wypadku mamy wodę królowej yy, Węgier, dobrze naładowana wewnętrzna bateria, dobrze nasączony knot i to powinno, pamiętajmy, tak jak pokazywałem, tu i, i tu, jak mówimy, jak mówiłem, możemy sobie zakropić tutaj jeszcze raz od góry alkohol. Jedną czy dwie krople nie szkodzi, żeby to po prostu przyleciało, nadmiar wysuszyć, nie ma problemu. Jeżeli macie Państwo jakiś jeszcze problem z tym nebulizatorem, to jest kwestia tylko dobrego, rzetelnego wyczyszczenia. Kłaniam się, pozdrawiam, do widzenia.